Centralnym miejscem pamięci o niemieckim obozie dla polskich dzieci przy ulicy Przemysłowej w Łodzi jest pomnik martyrologii dzieci, zwany potocznie Pękniętym Sercem. Pomnik został odsłonięty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Głównym elementem rzeźby jest pęknięte, kamienne serce, przez którego środek przechodzi pręt symbolizujący los uwięzionych dzieci. Przy pomniku umieszczono wzruszający napis: Odebrano wam tylko życie, ale nie pamięć. Całość założenia upamiętnia tragiczne losy dzieci, które za to, że były Polakami, doświadczyły okrucieństwa niemieckiego nazistowskiego totalitaryzmu. Pomnik przypomina zbrodnie popełnione na najmłodszych w czasie drugiej wojny światowej. Przy ulicy Przemysłowej trzydzieści cztery znajdował się tak zwany Verwaltung, czyli budynek dawnej komendantury obozu, który będzie miejscem przeznaczonym do ekspozycji stałej muzeum. Na ulicy Górniczej mieściło się obozowe atelier fotograficzne, dlatego rzeźba przedstawia dziecięce buty stojące obok aparatu fotograficznego. Na ulicy Brackiej była przykuchenna obieralnia, tu buty stoją obok noża i obierek.